Na tym arkuszu chcemy sobie pomówić o formatowaniu komórek, a dokładniej o opcjach dostępnych na pasku narzędzi. Dokładniej o tym zakresie opcji, o i jeszcze plus ten pędzelek, wałek do malowania, czyli będziemy sobie zmieniać formatowanie komórek, między innymi wypełnienie. I tu przykładowo tak mogę sobie zaznaczyć komórkę B1 albo od razu właśnie tak przytrzymując lewy klawisz myszy zaznaczyć więcej komórek danych. I mogę zmienić wypełnienie tych komórek, czyli kolor wypełnienia, kubełek z farbą, rozwijamy sobie i zobaczymy podstawowe kolory dostępne w arkuszach Google i niestandardowe kolory związane z motywem kolorystycznym oraz niestandardowe kolory, których ja już używałem. I ponieważ ja te pliki tak importowałem z Excela, to arkusze Google mi pamiętają te niestandardowe kolory z motywu Excela i jeszcze te, które specjalnie ja sobie używałem. Bardzo mnie to akurat cieszy, bo mogę już właśnie z tych kolorów używać. I przykładowo ten ciemny niebieski mogę sobie nałożyć na wypełnienie komórek tych zaznaczonych. Tekst mogę sobie wybrać, czy ten biały, czy ten biały, to tak naprawdę to samo, tylko że to jest związane, że tu mamy kolory takie podstawowe i one się z założenia nie zmieniają. Kolory tutaj z motywu mogą się zmienić, chociaż biały raczej się nie powinien zmieniać, więc mogę sobie tutaj użyć, że chcę białą czcionkę na naszych danych wystawioną. Tak, możemy, jeśli chodzi o czcionkę, zrobić standardowe operacje, czyli ją pogrubić. Tak, mamy B, mamy I od kursywy, mamy też przekreślenie i też widzimy tutaj skróty klawiszowe. No ja tutaj bym chciał te komórki sobie pogrubić. Tak, mamy taką możliwość, jeśli chodzi o nasze dane. I tu na końcu, to jeszcze specjalnie sobie troszeczkę zwężę tą kolumnę danych, mamy tekst, który wystaje poza nasze dane. I tekst, jeśli jest szerszy od szerokości kolumny, to ma kilka możliwości. Czyli tutaj w naszych danych, jeśli chodzi o zawijanie, możemy, żeby był przenosił, zawijał się albo przytnij. Domyślna opcja jest przenieść, czyli jeśli jest miejsce obok, to będzie pisany dalej, tak w naszym przykładzie w kolumnie G. Jeśli nie ma miejsca, to tak jak we wcześniejszych kolumnach jest ucinany i możemy też sobie zdecydować, że zawsze będzie przycinany. Tak nawet mimo to, że teraz kolumna G, komórka G1 jest pusta, to i tak tu jest przycinana ta pensja. Ale taką najczęściej wykorzystywaną opcję, szczególnie jeśli chodzi o nagłówki danych przeze mnie, to tu jest zawijanie tekstu. Czyli jeśli tekst był taki dłuższy niż szerokość kolumny, to przechodzi do następnego wiersza w tej komórce. Czyli w większości sytuacji oznacza to, że wiersz będzie wyższy naszych danych. No i tu możemy sobie zobaczyć tak nasze dane. O, ja jeszcze teraz specjalnie Poszerzę, tak zrobię wyższy ten wiersz, żeby pokazać dodatkowe opcje związane z wyrównaniem. Tak przydatne właśnie w nagłówkach. Powinniśmy już kojarzyć, że możemy wyrównywać dalsze dane do środka, do lewej, do prawej strony i tu na przykład możemy sobie wyśrodkować. I ogólnie te wszystkie opcje, o których tutaj mówimy na pasku narzędzi głównych, możemy znaleźć w menu formatuj. Tak, tu te podstawowe, czyli formatowanie liczby, tekstu, wyrównania, tak możemy zobaczyć, że nawet są skróty klawiszowe do wyrównania w poziomie, wyrównania w pionie, tak, zawijania danych, jeszcze obrotu komórki, rozmiaru czcionki. Mamy tutaj właśnie dostępne. No i tu możemy na przykład wybrać, że chcę mieć wyśrodkowane w pionie również. Tak, mogę stąd wybrać, mogę wybrać z tu z paska narzędzi tutaj właśnie wyciągniętego na wierzch. Jak mi jest wygodniej, tak mogę sobie to sformatować. I jeśli sformatuję tak mocno tą komórkę, wiele jej opcji zmienię, to możemy wykorzystać pędzelek, czyli kopiowanie formatowania. Tak, zaznaczam sobie pojedynczą komórkę, klikam pędzelek i tak klikam na konkretną komórkę. Na tą komórkę został skopiowany format, wszystkie właściwie formaty z tej komórki. Ale jak sobie klikniemy raz pędzelek i zaznaczymy od razu większy zakres, to na cały ten zaznaczony zakres zostanie skopiowane to formatowanie naszych danych. Jeśli zaznaczymy przykładowo tutaj dwie komórki na raz, klikniemy sobie pędzelek i zaznaczymy komórki pod spodem, to jest odpowiednio formatowanie kopiowane na ten zaznaczony zakres naszych danych. Tu pędzelek jest jednorazowy, tak w Excelu można było kliknąć na niego dwa razy i był podświetlany. Tu działa tylko raz, tak jedno kliknięcie, jedno kopiowanie. Zaznaczyłem zakres 2 na 2. Jeśli sobie teraz kliknę na jedną pojedynczą komórkę, to cały ten format, cały ten zakres jest skopiowany formatowanie, czyli skopiuje się 2 na 2, sformatujemy nasze komórki z danymi. Tak i możemy sobie właśnie zobaczyć takie formatowanie naszych danych. No i tam ważne jest, jeśli chodzi o formatowanie danych, to jest między innymi też to, że nasze dane pojawiają się w złotówkach, czyli formatowanie liczby. I tak może być tu ustawiony styl automatyczny, więc nie ma żadnego formatowania. Będzie arkusze Google będą się starać najlepiej dopasować styl formatowania do wpisywanych danych. No to zależy od sytuacji, więc może czasami zgadnąć, może nie. Ale ile my tu wtedy możemy dopracować szczegóły tych danych. No i tu naszych danych możemy sobie jeszcze tak zaznaczyć ten zakres danych i pomówić o obramowaniach, czyli jak sobie Koło kubełka farbą zobaczymy obramowanie, to możemy zobaczyć, że możemy nałożyć obramowanie krawędzie wszystkie sformatować, tylko wewnętrzne, tylko poziome wewnętrzne, tylko pionowe wewnętrzne, albo z lewej, z góry, z prawej, z dołu, albo wyczyścić obramowania z każdej strony. I możemy wybrać kolor dla tych obramowań i podstawowe style, przede wszystkim grubości tego obramowania, czy mają być przerywane, czy tam podwójne. No i tutaj mi w tym przykładzie podstawowa szerokość wystarczy. Klikam sobie, żeby nałożyć po całości naszych danych i mam wyrównanie. I jeszcze tutaj, o, jak mi tutaj złotówki są ucinane, bo tekst może się przenosić w bok, a liczby nie. Tak jak sobie zaznaczę tą liczbę i tu zawijanie, żeby kliknąć przenieść, no to nie zadziała dla liczb. Mimo tam, że tam są złotówki, symbol waluty, to nie będzie przechodził w bok. Tak nawet jak sobie o tak zwężę, to nie będzie tutaj nic wychodzić, więc trzeba kliknąć dwa razy, żeby dopasować szerokość kolumny do najszerszej komórki. No i tu mamy tutaj zrobione, a tu możemy jeszcze ewentualnie pędzelkiem i ten kolor sformatować, skopiować na pozostałe nasze dane. I tu pod spodem mamy już dane jako procenty, ale one może nie były procentami, czyli były ustawione automatycznie, albo tak skrót klawiszowy Ctrl Shift tilda, żeby nałożyć ogólny sposób formatowania naszych danych, czyli nie są nasze dane sformatowane. I tu możemy zobaczyć, że właśnie mamy złotówki, to standardowy format waluty, tu patrzyliśmy na dokładniejszy, albo tu obok procenty. No tu chcemy procenty, widzieliśmy, że były procenty, chcemy je znowu, więc możemy tu sobie kliknąć, żeby pokazały się procenty. Nie musimy wchodzić tutaj w szczegół tego formatowania, szukać, gdzie jest formatowanie procentowe, tak? Troszeczkę szybciej. No i może być tak, że przy takim formatowaniu pojawi się za dużo cyfr po przecinku, tak w części dziesiętnej. Wtedy możemy sobie zwinąć, zmniejszyć liczbę cyfr po przecinku albo zwiększyć, jeśli mamy taką potrzebę. No tu ewentualnie trzeba pamiętać o wizualnym zaokrągleniu. Jak jeszcze raz sobie zwinę to 13,7%, jak zwinę, to się pokazuje jako 14%, ale trzeba pamiętać, że tu cały czas jest ta bazowa wartość. Możemy ją zobaczyć w pasku formuły, ona tam cały czas się trzyma. Ok, no, a ja mogę to zrobić jako Ctrl Z, Ctrl Z, żeby pokazała się w pełnej rozciągłości. No i tu teraz chcemy jeszcze zrobić taką rzecz, że chcemy nasze dane mieć ładny nagłówek, jeśli chodzi o założenia na dwóch kolumnach. W tym przykładzie na dwóch kolumnach. W takich sytuacjach w arkuszach Google chcemy sobie scalić komórki, czyli zaznaczamy sobie komórki i obok tak obramowań mamy scalanie. I możemy scalić wszystkie komórki, to czyli tutaj o większy zakres sobie tak zaznaczę. I jak sobie tutaj taki większy zakres scalę, no to będzie rozmiar komórki tej nowej dwie kolumny na trzy wiersze. Ale w tych podręcznym menu Scalania. Możemy wybrać scalanie w pionie, to oznacza, że będziemy scalać po kolumnach, czyli będziemy w tym przykładzie mieć dwie scalone komórki w kolumnie A, B, C, G, H, I i J, tak nie widać, a to teraz tak I i J, tak, czyli tu z trzech komórek, z trzech wierszy będzie się składać i druga z trzech wierszy. I analogicznie, tak w poziomie, to był, ponieważ mamy trzy wiersze zaznaczone, byłyby trzy scalone komórki w każdym wiersze osobno składające się z dwóch kolumn. Ok, my tu mamy tylko jedną komórkę, więc sobie ją scalamy. Możemy od razu po prostu kliknąć bez tak rozwijania na scalanie po wszystkim. O, widzimy teraz, jak jest od razu zaznaczony cały ten zakres. Tak jak sobie klikam pod spodem, to mam pojedyncze komórki, jak sobie klikam tu, to jest cały ten zakres danych scalony. Tak mogę sobie wyrównać do środka, o, zwiększyć rozmiar czcionki, mogę plusikiem albo wpisać tutaj, no tutaj mogę 14 wpisać, mogę wpisać właśnie sam ręcznie jakąś wartość, nawet taką wartość, której nie ma tu na liście i mogę sobie te dane formatować. Mogę tu pędzelek wybrać sobie jakiś ciemny bordowy, kolor wypełnienia czcionki na biały, tak, Ctrl B pogrubienie i mam taki ładniejszy nagłówek moich danych. Tak, i mogę sobie to akurat tak sformatować. Mogę skopiować tu pędzelkiem te formaty na komórki poniżej. Tu brakuje mi obramowania, mogę sobie dołożyć, o, to jest zapamiętane, te wcześniejsze ustawienia z tych krawędzi powinny być i mamy krawędzi dołożone, no, wystarczające nasze sformatowanie danych. Wykorzystaliśmy tutaj właśnie wszystkie opcje, a tylko czcionki jeszcze sobie nie zmieniliśmy. Tu możemy wybrać sobie przykładową, tą ostatnią używaną, która w miarę pasuje do tego nagłówka i tak możemy formatować nasze dane. Ewentualnie, jeśli bardzo chcemy, możemy też robić je pod kątem, ale to tak tylko w specyficznych przykładach ma sens.